Witam, zbudowałem kolejnego moca. Jest to kolejny moc imperialny, tym razem jest to taka mini platforma imperialna na jakiejś tropikalnej planecie. Wzorowałem się tutaj na mapie z Battlefronta 2 z Felucia, gdzie właśnie na tej mapie widzieliśmy takie rozkładane lądowisko klonów. Nie wiem, przynajmniej to tak wyglądało, jakby no można było je tak rozłożyć szybko i złożyć. Więc się tym wzorowałem. Mamy tutaj oczywiście jakieś roślinności. No roślinności są. No nie będę tutaj nic więcej mówił. No, jest dużo różnych typów roślin. No przejdźmy do bazy, bo ta baza jest chyba no ciekawsza. Mamy tutaj oczywiście, nie, w sumie nie oczywiście, takie miejsce dla śmigaczy. Mamy dwóch scout trooperów, którzy sobie gadają. Mamy pełno skrzyń, mamy tutaj szturmowca oraz droida, mamy tutaj jakiegoś ziomeczka oraz takie narzędzie, taki ekran. Mamy tutaj ciężkiego szturmowca Imperium oraz mamy tutaj dwóch szturmowców śmierci oraz jakiegoś ważnego watażkę imperialnego. Tak się tu prezentuje ta trójka z bliska. No więc to taki kolejny szybki moc. No jest to mały moc, więc nawet nie opłaca mi się nagrywać budowania. Lecz zbliża się już trochę większy projekt, który będę chciał zbudować w końcu. Miałem go zbudować dawno, w wakacje już. No, lecz biorę się za niego dopiero teraz. Jutro również jadę do sklepu Lego. Nie tego w Katowicach, tylko trochę mniejszego, więc jakiś film będzie z tego, co kupiłem. A mam w planach kupić kilka ciekawych przedmiotów. A więc to tyle. Napiszcie, jak podoba wam się ten mały mocek. No i dziękuję za oglądanie. Do następnego. Nara.